Witam wszystkich. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować, jak można domowym sposobem wymienić samemu display. Jest to Galaxy J3. Najpierw oczywiście otwieramy tylną część telefonu, wyjmujemy baterię. Model dokładnie ten. Następnie otwieramy tutaj klapkę, gdzie znajduje się sam konektor. Otwieramy go. Ja wykorzystuję zwykłą opalarkę z regulowanym temperaturą, ale jak to woli, są dodatkowe sprzęty do tego. Display jest 100% uszkodzony. Nie widać pęknięć, ale są rysy, więc tu są jakieś rysy, nie wiem, czy to widać. No bynajmniej jest na 100% uszkodzony, więc nie ma po prostu sensu testować i ten, no po prostu trzeba podłączyć do prądu. No, podgrzewamy cały display. Ja mam ustawione na 200 stopni, ale normalnie 100 wystarczy. Chodzi tylko, żeby klej podgrzać, żeby łatwiej było odseparować display od reszty. No, oczywiście trzeba uważać, żeby sobie rąk nie poparzyć. Podgrzać najlepiej koło, ale również to jest ważne, żeby środek też się dobrze podgrzał. Wtedy klej będzie łatwo, że tak powiem, można odseparować. No, temperaturę można palcem śmiało wyczuć, że wystarczająco jest podgrzane. Ja robię zawsze paznokietkiem. O, widzicie, łatwo odeszło. A, można użyć albo plastikowych kart. O, tutaj widzę, że odeszła szyba. Reszta zostało. Zdarza się.
Touchscreen prawdopodobnie jest dobry, więc odseparujemy resztę także. Wystarczy ponownie podgrzać pomiędzy. Touchscreen bardziej wyspecjalizowanym osobom da się ponownie użyć, jeśli jest dobry. Mniej wyspecjalizowanym osobom niestety nie ma takiej możliwości. No, w tej chwili udało się odseparować. Resztę folii została. Też oddzielamy. No, bardzo szybko. O, zapomniałem o najważniejszym. Jakie narzędzia będą potrzebne? No, ja używam takich kart i TP i TD, ale naturalnie przy odrobinie szczęścia wystarczy zwykła stara karta bankowa, że tak powiem, i paznokieć. Dobra, następnym czynnością jest wymiana displayu, czyli najpierw, co najważniejsze, jak każdy sprzedający zaleca, przed oderwaniem folii przetestować display. Czyli zakładamy go na sucho. Display. Umieszczamy konektor w odpowiednim miejscu. Trzeba uważać, żeby nie uszkodzić konektora. Nie wystarczy nacisnąć, konektor musi po prostu dobrze leżeć. Muszę założyć okulary niestety. Nie wszyscy ich potrzebują. Nie potrzebuję.
Widzę, że jest małe przesunięcie, dlatego się ciężko. O, w tej chwili jest, złapało letko, jest ok. Oczywiście wkładamy znowu baterię i możemy przejść do testu. Touch button został w starej obudowie, ale to nie szkodzi. Już jest nowy. No naturalnie później będziemy jeszcze demontować. Chodzi o sam test. Dobra, telefon działa, jest odblokowany. Mogę zdjąć folię. Najlepszym testem jest po prostu gdzie tutaj po prostu ktoś ma telefon. No i tutaj się wyświetla po prostu test całego displayu. Jest ok. Możemy zobaczyć, czy display ma jakieś wskazania ujemne, czyli jakiś pixel failure, czy Bóg wie co. Tu jest sam test touch. No tutaj po prostu telefon był długo nieużywany, więc 1000 komunikacji od razu tutaj. No, display okazuje się dobry, więc możemy wyłączyć telefon i zająć się montażem samego displayu. Możemy po prostu Albo go odchylić i od razu zdjąć folie ochronne. No albo po prostu wyjąć ponownie. Pościągać wszystkie folie ochronne. Do tego najlepiej użyć pincety. Chwilowo nie przygotowałem. Nie mam akurat pincety pod ręką. Sorry, to jest moje pierwsze wideo, <laughs> więc trochę chaotyczne jest. Musimy pościągać naturalnie wszystkie folie. Tutaj jeszcze był sprzedawca tak miły, że po prostu dał jeszcze szybę ochronną dodatkowo i no tu jest specjalnie, gdzie można złapać. I dodatkowy klej, bo niestety te oryginalne tasiemki, powiem szczerze, że to nie jest mój pierwszy display. Te kleje oryginalne nie trzymają za dobrze i podejrzewam, że sprzedawca od razu przewidział, że być może po czasie się to rozklei, więc od razu dał klej. Ale widzę, że to jest bardzo dobry klej, więc nie będziemy tutaj nic zmieniać. Najlepiej położyć sobie jeszcze kartę w poprzek, zanim nam klej złapie. Będziemy mieli problem z tasiemką, tak jak w poprzednim razie. Najpierw zawsze mocujemy tasiemkę, więc tasiemka jest elastyczna, tylko że później jest problem z włożeniem jej.
Więc zalecam zawsze założenie najpierw tasiemki, a później przyklejenie samego displaya. Oczywiście najpierw przed montażem, przed wszystkim powinno się poczyścić wszystkie krawędzie. Tutaj w tym przypadku się okazuje, że krawędzie są idealnie czyste, więc tego nie robię. No jest jeszcze używam do dociśnięcia displaya. Założymy jeszcze baterię, jakby coś było nie tak. Do testu. Gdzieś mi bateria umknęła. Dobrze, ale test przeszedł. Więc najlepiej docisnąć sam display na parę minut, żeby klej dobrze mocno złapał. Najważniejsze są rogi. Można zwykłych żabek, klamer użyć, tylko proszę uważać, żeby posiadały jako takie gumowe części, żeby nie porysować od razu nowego displaya. Tak powiem, im więcej miejsc dociśniętych, tym lepiej. Nie każdy ma po prostu takie możliwości. Wystarczy docisnąć rękami. Też jest wystarczająco. Ja akurat posiadam coś takiego, bo często wymieniam od znajomych że tak powiem, całe szyby, czy tylko displeje. Więc zaopatrzyłem sobie już takie narzędzia. No, bateria jest w środku. Możemy go włączyć bez przeszkód. No, tym sposobem należy pamiętać, żeby niezbyt mocno dociskać tego displaya, bo może być podatny na ponowne uszkodzenia. No a po jakichś 5 minutach można śmiało odkręcić wszystko i powinno trzymać. Ja z reguły to trzymam do godziny czasu. Można nawet jeszcze lekko podgrzać. Tym sposobem klej powinien lepiej złapać. No i tym samym wymieniłem display kosztem, że tak powiem, do 20 euro. No. Sam display kosztował 16 z groszami na AliExpress. Dobrze, w tym miejscu chcę podziękować za obejrzenie mojego pierwszego wideo. Jakieś sugestie, jakieś... Proszę się dzielić, proszę pisać. Pozdrawiam wszystkich. Ciao.